Dobra, rozpoczynam nagrywanie. Nagrywam Fallout Shelter. Bo dlaczego by nie? Co ja mogę tu kliknąć? Okej. A, nie. The async, the double click on... A, okej, dobra. Dobrze, przydzielamy was tutaj do pracy. I chodźcie. No, taka szybka gierka. Akurat będzie na 15-minutowy odcinek. Nagrałem z niej 3 odcinki. A potem jeszcze jedną grę. I jeszcze coś wymyślę, bo teraz mam tak. Jeden Super Hot, Stellaris, to są dwa. Mam dwa odcinki z FFPS-a. Okej. Then Production. No, widzę produkcję pokoju. Okej. Okej, mogę im przyspieszyć pracę. Dziękuję bardzo, jej. Teraz mogę zbudować restaurację. To warto tu zbudować. Okej, a to zbuduję tutaj. Kiedyś grałem to na telefonie. Okej, warto to budować, bo będą jakieś napady. Kiedyś grałem w to na telefonie, bardzo przyjemna gierka. Okej, co my tu mamy jeszcze? Power Generator. Dobrze. Moment, moment, trzeba popatrzeć na wasze statystyki. E. To jest P, to jest S, to jest A, to jest nic. P, A, S. Dobra, to najpierw szukamy do S-ki. On jest do E dobry. Ona jest do P, czyli do tego. Ta. Dobrze, to ona pójdzie tu pracować. A nie, ja mogę sobie to po prostu najeżdżać na to i będę miał... Dobra. No, moment. 0, 2, 1, 2. Idź tu. 1, 0, 5. O. 3, 0, minus 1, 1. To idź tam. Okej? Wszyscy już przyszli? Wszyscy już przyszli. Bardzo mnie to cieszy. Okej. Sam ze sobą będzie gadał.
Ona jest dobra do C, a to jest S. Ok, to produkuję w taki sposób. Upgrade. Co my tu mamy? Dostałem jakieś. Nie wiem do końca, co tu się <laughs> robiło, nie pamiętam tego. Dobra, przydzielę tutaj jedną ten. Ok. Waiting, ok. O, idzie kolejna. L, C, I. Dobra. Minus 2, minus 1, 1. Ok, idź tutaj. 62 zadowolenia. Matko, jakie to można głębokie zrobić. Coś tu mi mówi. Tutaj za niedługo będzie. Przypomnij mi... Aha, okej, kumam. Ale lubię tę muzykę. Przyjemna jest. Tylko nie wiem, co teraz zrobić. Power Generator. Generator. Myślę, że najpierw skupię się na rozbudowie tego. Ile mam jeszcze kapsli? Już mi nie starczy. No, ale to mógłbym było ciekawe by było. Na pewno. Może sprawdzimy. Spróbować nie zaszkodzi. I udało mi się. Okej. Co dostanę w tej skrzynce? Dostałem kaps. Jakąś koszulkę. Okej. Stół do takiej kulki, tak? Taka gra jest. E, A, no nie, ładnie, ładnie. Co to jest E? Do czego on będzie dobry? E. Wzmocnione ma do czegoś E. Nie wiem, co to jest E. Oni ledwie pierwsze poziomy mają. Nie pamiętam, co to było E. 5 S. 5C. E jeszcze nie istnieje. Dobra, pójdziesz pomagać tutaj. A ja tymczasem będę zwiększał już produkcję wody.
Następnie można ulepszać już... O nie. Nie, proszę cię, nie teraz, myszko. Myszko, nie teraz. Myszka mi się rozładowała. O, wróciła. Nagrywam to 6 minut, więc no, nie jest za dobrze. Ech, kurczę, no. Mam lecieć po baterię? Jakie tu są baterie? Są duże baterie. Dobra, zobaczymy za chwilę. Do czego jest E? Perception. Dobrze. Jak tutaj pracują? Chyba dobrze im idzie. Można ryzykować. O, ktoś idzie jeszcze. Kolejny. CIAL. No, na razie i tak potrzebujemy pomoc ludzi do wody. Więc chodź tutaj. Jasne, już masz. Dostanę za nich coiny. Dobrze. On leci do elektrowni pracować. Super, coś dostałem. Jakieś osiągnięcie? No super, jakieś dzieci będą. To przydadzą mi się do pracy. Czy tam rozwoju naszego tutaj. Tutaj, jak widzimy, jest produkcja żywności. Ładna tu jest grafika, podoba mi się. Nie jest jakaś niesamowita, ale mi się podoba po prostu. Można to zupgrade'ować. Dzięki temu dostaniemy plus 4 do produkcji i plus 5 do przechowywania, 50. Tutaj tak samo. Dobra, panie, idź pan pracować. A ona? A jej się rozwinęło. Nie wiem, co to jest A. Ona pójdzie pracować tu. No i dobra, wszyscy mają zapewnione jakieś prace. Ktoś jeszcze przyjdzie? O, wszyscy zadowoleni. O, zapewniam świetne warunki do życia. Dobra, tutaj się buduje. Restaurację bym rozbudował bardziej. No jeszcze chwila.
Oni wszyscy na drugim poziomie. On jest na dziewiątym. Mamy problem z jedzeniem. A ja mam problem z myszką. <laughs> Okej. Zaraz on napadnie i zupełnie już się nie włącza. O, okej, jeszcze coś tam rusza się. Ile mam nagranie? 10 minut. Jak tylko zakończę, no to pójdę po myszkę nową, ale na razie nie mogę zakończyć, więc nie pójdę. Może zobaczmy, co muszę zrobić. Send one delver to Westland. Co? 50 wody, 50 jedzenia. No z tym jedzeniem to taki dosyć spory problem mamy. Okej, dobra, dostaniemy za chwilę trochę. Ryzykujemy? Okej. Okej, to mi się nie podoba. Okej, możecie tylko rękoma się bić. No, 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 no. I się popsuło. Teraz? Serio? Moment, chodź. Ty też chodź. Ty chodź głównie. Masz ty jakąś broń? A, super! Widzę, że my to ogarnięci jesteśmy. Dobra. Jak im poszło? Poszło im dobrze. Teraz w takim razie dokupię tutaj produkcję. Ona wraca do pracy. Ona idzie do nowej pracy. Dobra, tutaj się kończy. Tutaj też. No 18 już teraz produkcja wygląda trochę lepiej. Nie chcę ryzykować. Póki nie mam żadnej broni, nie chcę ryzykować. A, że nie mam żadnej broni, to moja odpowiedź jest oczywista. Kurczę no. Mam 11 minut. O, Destroy Rock. Kurczę, nie mogę oddalić teraz. Nie ma tak grać z rozładowaną myszką. Świetny pomysł. Nikt nigdy nie powiedział takiego czegoś. Tutaj 16. Tutaj dwie i jedna i mamy wodę.
I mamy 0 coinów. 11 ludzi mamy. Żeby rozpocząć dalej, potrzebujemy 12, 14. Ona będzie najlepsza. No nie wiem, gdzie będzie najlepsza, ale brakuje nam jedzenia, więc... Moment, no. Plus 1, plus 1, 1. Okej, a ona niech pójdzie tu. Otrzymałem pokój i on kosztuje aż 300. Build Office. Czyli potrzebujemy aż 20 ludzi, tak? Nie, 18. Poryzykuję trochę, ale to w następnym odcinku, bo ten już kończę. Jeszcze dosłownie minutę będę nagrywał. No i to tyle będzie. Dobrze. A zaryzykuję tutaj. Na serio. Walczcie. Dzielnie. A bo mnie żarcia brakuje. Dobra, jednak zabili. Gratulacje. No, ale exp im chociaż wlatuje. Gorzej z zdrowiem. Co tu można robić? Kolejna osoba. No w końcu. Okej, plus 0, 0. P jest do specjalnego. Okej. O, super, dostałem już 20. Teraz dostaniemy to. No i to mi się podoba. Ostatnia skrzyneczka tak przed końcem odcinka. Taśma klejąca. O!
Nuclear Cola. Ona jest dobra do P, czyli do hydrauliki. Ta? Nie, ona jest do C dobra. A C to co to jest? 8. 5. Dobrze. On jest do P dobry. A ona wraca tu. Ile tu ludzi pracuje? 4. No to niespecjalnie mam co zrobić tutaj. Spróbuję przyspieszyć. No znowu! Jaja robisz. O, czekaj, dam ci broń. No! Nie! Działaj! Myszka! Jeszcze jest. Dobra, mamy to. Dobra, wracaj tu. O, tutaj potrzebujemy, ale potrzebuję do tego więcej. Dobra, no tyle. Dziękuję. Pierwszy odcinek zakończony. Całkiem nieźle. Mi idzie. Chyba. Cześć.